Zazwyczaj wypoczynek w lesie kojarzy nam się z kolorem zielonym. Jednak jak możecie się przekonać Państwo za moimi plecami, lasy iglaste wyglądają zupełnie inaczej. Winę za to ponosi borocz, borecznik sosnowiec, który zaatakował lasy w Wielkopolsce i nie tylko. Borecznik sosnowiec to owad błonkoskrzydły, który jako dorosły osobnik wyglądem przypomina muchę. Jako larwa stanowi prawdziwe utrapienie dla drzew iglastych, ponieważ ich pożywieniem są sosnowe igły. I tak jak same boreczniki nie stanowią dużego zagrożenia dla drzew, tak już ich plaga stanowi poważny problem w lasach.
I jeżeli występuje go bardzo duża ilość, istnieje zagrożenie, no, że może tym drzewom poważnie zaszkodzić, osłabić je, a nawet w skrajnych przypadkach doprowadzić do ich śmierci.
Problem z borecznikiem sosnowcem występował już we wcześniejszych latach, dlatego leśnicy na bieżąco sprawdzają, z jak dużym zagrożeniem dla drzew iglastych będą musieli się zmierzyć.
Sytuacja jest monitorowana już od wiosny. Specjaliści z placówki, która nazywa się Zespół Ochrony Lasu, na bieżąco monitorują tą sytuację, sprawdzają stan zdrowotny tego owada, sprawdzają, jaka jest jego ilość. Wykonujemy takie ścinki drzew kontrolne, gdzie liczymy po prostu fizycznie, ile tych owadów jest na danym drzewie, tych larw, które są szkodliwe. I jeżeli ich ilość przekracza, tak ogólnie mówiąc, powiedzmy około tysiąca, jest to sygnał, że jest to już duże zagrożenie. I wtedy część powierzchni leśnych jest kwalifikowanych do zabiegów ratowniczych, lotniczych i my wykonaliśmy ten zabieg na powierzchni ponad sześć tysięcy dwieście hektarów lasów państwowych i częściowo też na niektórych lasach prywatnych.
Widok lasów iglastych budzi ogromne zaniepokojenie u okolicznych mieszkańców. Oblegane przez owady drzewa są pozbawione igieł, a te igły, które jeszcze pozostały, mają brunatno-brązowy odcień i w niczym nie przypominają zielonych koron drzew. To prawdziwie przygnębiający widok.
No niestety ostatnio przechadzaliśmy się, tak jak co, corocznie w tym okresie, e, za grzybami, no i natknęliśmy się na, na, na szkodnika, który, no można powiedzieć, jest plagą olbrzymią w tutejszych lasach, ponieważ no, zniszczył praktycznie cały, cały las sosnowy i, i, i no, rozmnaża się, można powiedzieć, w olbrzymich ilościach. Ostatnio jeden z sąsiadów mówi, że, że, że znalazł no, przy domostwie praktycznie one też się tutaj zagościły.
Mieszkańcy, chcąc uniknąć dalszego rozprzestrzeniania się borecznika sosnowca, także interweniowali w leśnictwie.
Zaniepokojeni mieszkańcy zaczęli na Facebooku donosić o tym, że coraz większe ilości są tego owada. W związku z czym ja skierowałam za pośrednictwem mediów społecznościowych pytanie do Nadleśnictwa Grodziec, czy między innymi tak zwany marac, który jest tutaj najbliżej nas i który naprawdę obfitował co roku w grzyby, jest planowany do oprysku, dlatego że nadleśnictwo wykonuje opryski lotnicze. Udzielono mi informacji, że niestety ten marac na chwilę obecną nie jest objęty planowanym zabiegiem ochronnym. Natomiast o tym, czy dane pole zabiegowe, czy dany kawałek lasu będzie opryskiwany, według nadleśnictwa decyduje określona, przeliczana liczba gąsienic na drzewie, a także kwestia związana z, z bliskością domostw i między innymi wód powierzchniowych.
Wspomniany las w okolicy Biskupic rzeczywiście jest położony w niewielkiej odległości od gospodarstw domowych, jednak leśnicy uspokajają, że sytuacja w lasach iglastych może ulec poprawie.
Rzeczywiście obraz ten, który teraz obserwujemy, może być niepokojący, dlatego że na dużych powierzchniach widać drzewa z burymi koronami, częściowo widzimy opad igieł. Natomiast z, z doświadczeń wcześniejszych wynika, że taki jednoroczny żer tego owada nie, pow- nie powinien powodować jakiegoś masowego zamierania drzew. Nie jest to tutaj również nie ma żadnego ryzyka, że on przeniesie się na jakieś inne gatunki roślin, aczkolwiek już czasami się go obserwuje teraz, że on jeszcze tam kończąc żerowanie gdzieś tam występuje. Natomiast no, wierzymy w to, że w przyszłym roku ta sytuacja powinna się poprawić. Dzięki temu zabiegowi ta ilość tych owadów powinna się zmniejszyć, a, a drzewa powinny zregenerować korony.
Pozostaje jedynie uzbroić się w cierpliwość i poczekać, aż środek rozpylany nad lasami zadziała i znów będziemy mogli cieszyć się wypoczynkiem, spoglądając na zielone korony drzew.